Stay higher, higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places that never been. We go.
Siemano, siemano, witamy w mentalnym polu bitwy. Dzisiaj odcinek trzeci.
Tak jest, numero trio
Zgadza się i kolejne dwa tematy, pewność siebie i...
i samoświadomość.
Także nie przedłużając, zapraszamy, jedziemy z tematem.
Let's go.
Mati, jak już mówimy o takich bardzo, bardzo ważnych tematach, tak? Jak byś scharakteryzował w ogóle pewność siebie? Czym ona jest?
Kurczę, to jest naprawdę bardzo trudne do scharakteryzowania tą pewność siebie, ponieważ można mieć wielkie umiejętności, ale nie wierzyć właśnie w to, że się je posiada, albo nie wiedzieć, że się posiada te umiejętności, bo po pierwsze nie miało się gdzie tego jakby pokazać, wykorzystać, po drugie nie mieć żadnego powiedzmy punktu odniesienia do tego, kim my jesteśmy, na jakim etapie i tym podobne, więc nie jesteśmy w stanie jakby ocenić, nie? Więc ta pewność siebie to myślę, że w dużej mierze właśnie jest ta samoświadomość tego, co my potrafimy, co my wiemy w przełożeniu na innych, tak? Bo wydaje mi się, że jednak mimo wszystko nieodłącznym elementem tych aspektów będzie punkt odniesienia, czyli inne osoby, inne powiedzmy rzeczy i tak dalej.
Rewelacyjne to jest to, co powiedziałeś, ponieważ w pewnym sensie to jest taki zbiór pewnych cech, tak? Wielu ludziom się wydaje, że jedni rodzą się z pewnością siebie, inni nie. Gdzie de facto, na podstawie nawet tego, co powiedziałeś, zbierając pewne cechy, tak? Czyli nie unikać błędów, nie unikać słabości, nie unikać ryzyka, tylko wręcz przeciwnie, próbować je podejmować, przekształcić swoje, powiedzmy, albo swoją wiedzę w tą taką stronę zmaterializowaną, czyli tą praktyczną. Tak naprawdę to jest też jeden z tych elementów, które my wykorzystujemy, żeby nie trzymać tej wiedzy tutaj, tylko się nią z wami dzielić właśnie.
Tak.
Tu też jest to poczucie tej pewności siebie, pewności tej wiedzy i tego, czym tak naprawdę się kierujemy w życiu.
Tak. Tak, dokładnie, że no nie boimy się wyjść z tym, co my mamy tutaj w głowie na zewnątrz, czyli do was, drodzy widzowie. I ja tutaj posilę się cytatem i przeczytam go, bo to jest coś właśnie, o czym ty wspomniałeś, że niektórzy myślą, że my z pewnością siebie się rodzimy, że jedni to mają, drudzy tego nie mają.
I tutaj wam zdradzę, że ja jako nastolatek to ja miałem naprawdę bardzo niską samoocenę i w ogóle totalnie zero pewności siebie, nie? W niektórych aspektach może i tak, nie? Ale to kim ja jestem teraz, to właśnie ja to wypracowałem, zbudowałem to w swojej głowie. To moje mentalne pole bitwy tak naprawdę przez ten długi czas tak ewoluowało, że ja doszedłem do tego miejsca, gdzie jestem teraz, że ja nie wstydzę się i nie mam obawy przed tym, żeby jakby się uzewnętrznić, żeby powiedzieć, co ja mam w głowie, żeby wyrazić swoją opinię na dany temat. I nie boję się właśnie krytyki, bo to właśnie wygenerowało to właśnie ta moja wewnętrzna siła, ta pewność siebie, nie? I tutaj bardzo fajny cytacik Barry'ego Davenporta. Niska pewność siebie nie jest wyrokiem dożywocia. Pewności siebie można się nauczyć, ćwiczyć ją i opanować do mistrzostwa. Tak jak każdą inną umiejętność. Gdy ją opanujesz, wszystko w twoim życiu zmieni się na lepsze. I to jest naprawdę klucz do tego wszystkiego. Bardzo, bardzo cienka linia, powiedziałbym, jest między pewnością siebie a próżnością. I to właśnie umiejętnie trzeba rozgraniczyć i oczywiście mnie też, powiedzmy, to dopadło. Ja wpadłem w ten wir, może nie tyle, że próżności, ale jak to się mówi, soduwa mi uderzyła do głowy po jednych z pierwszych moich sukcesów, nie tylko sportowych, ale powiedzmy to troszeczkę nazwijmy to wtedy nisko biznesowych, a także tych moich sukcesów undergroundowych, tych w cudzysłowie ulicznych, czyli no wtedy, kiedy jeszcze lubiłem się troszeczkę na imprezach potrzaskać, ale to wtedy tak, wtedy miałem takie wrażenie, że to była bardziej próżność, znaczy teraz jako dorosły facet mam wrażenie, że wtedy momentami to była próżność, a nie pewność siebie. Teraz naprawdę wiem, że ja jestem pewny siebie i poparte to jest moim myśleniem i poparte jest to no, czynami i moimi sukcesami.
Myślę, że chyba tutaj bardzo prosto można to przedstawić jako dwie skrajności, pewność siebie i taka ignorancja w pewnym sensie, nie?
Tak.
I oba te krańce, tak? Czyli ten brak pewności siebie, ale z drugiej strony ta nadwyżka taka, nazwijmy to w taki sposób, są bardzo niebezpieczne, bo poruszając się w tych dwóch obszarach, tak naprawdę w jednym nigdy nie wyciągamy i nie w pewnym sensie nie prezentujemy swojego pełnego potencjału, bo unikamy tego, a z drugiej strony potrafimy bardzo szybko zostać sprowadzeni na ziemię, bo wtedy brakuje pokory.
Tak. Dokładnie. I dlatego tutaj tak może nie z przypadku, a wręcz celowo mówimy też o tej samoświadomości, bo to jest no naprawdę kluczowy element, no, który określa nas w danym miejscu, tak?
Mhm.
Ja wiem o tym, na jakiej pozycji jestem, wiem o tym, czy ja umiejętnie, sumiennie i systematycznie pracuję. Ja wiem, na jakim etapie, powiedzmy, danego, powiedzmy, na jakim etapie rozwoju w tej chwili się znajduję. I to właśnie generuje tą całą pewność siebie, bo wtedy, powiedzmy, można odhaczać fajeczką kolejne punkty, które wpływają na całokształt, tak? Bo jeżeli, no w cudzysłowie mówi się, no, że głupi ma zawsze szczęście i głupi zawsze, powiedzmy, zrobi coś i jemu się to udaje. Często tak jest, no z racji takiej, że on, powiedzmy, ma na tyle wysoką pewność siebie, która można przełamać właśnie z tą próżnością, że on podejmuje decyzję, nie mając tej samoświadomości, że on to może zrobić, ale no przez to, że on nie analizuje, tylko robi, to zazwyczaj mu się to udaje, tylko że wiadomo, to się udaje do pewnego etapu, aż w końcu przychodzi bardzo mocny krach.
Tak, myślę, że takie sformułowanie też dla was, w szczególności dla was, chyba może być odpowiednie, że tak naprawdę ta taka soczysta pewność siebie, ta poparta tą właśnie samoświadomością, często, bo nie zawsze, ale często potrafi graniczyć pomiędzy właśnie tą próżnością a pewnością siebie, kiedy potrafisz wykrzesać z siebie tą odporność, której do tej pory tak naprawdę nie znałeś, prawda?
Mhm. Tak, to coś w tym jest i zawsze tak będzie, że pewność siebie będą budować czyny.
Mhm.
Pewność siebie będzie budować doświadczenie.
Mhm.
Nie można wziąć pewności siebie po prostu z nieba. Nie można sobie po prostu tego od tak, just like that po prostu zrobić i powiedzieć, jestem pewny siebie i od jutra jestem pewny siebie. No nie, no to pewność siebie wynika z tego, w moim przykładzie, w moim przypadku, no jest to tak, że jestem pewny siebie w walkach na gołe pięści w gromdzie, bo już mam za sobą 10 pojedynków, wszystkie zwyciężyłem. Ja walczyłem z dużymi, z małymi, ze szczupłymi, z grubszymi, z dynamicznymi i tak dalej, i tak dalej, że ja już miałem tak naprawdę bardzo mocną przeszłość w tym ringu 4x4, że ja wiem, że ja poradzę sobie z każdym przeciwnikiem. Nieważne, kto następny przyjdzie, ja wiem, że znajdę na niego pomysł, plan i zrealizuję go, przez co wygram kolejny pojedynek.
Mhm.
I to, powiedzmy, wykształtowało, ten cały mój background wykształtował właśnie to, że ja to wiem. Ja nie przypuszczam. Ja to wiem, bo samoświadomość mojego organizmu, mojego umysłu jest taka, że ja po pierwsze mam mental mistrza, po drugie ja ciężko pracuję na treningach wtedy, kiedy muszę. Wtedy, kiedy nie muszę ciężko, to ja sobie jestem w stanie odpuścić. Wtedy, kiedy mam wakacje, no to mam wakacje na 100% i to wszystko jest zrównoważone w taki sposób, że ja do walki przychodzę w 100% przygotowany, pewny siebie i z wiedzą, jak mam wygrać. To nie jest nic jakby wola przypadku. Też mówi się, że szczęście sprzyja lepszym. No szczęście sprzyja lepszym tylko dlatego, że po prostu są lepsi.
Wiesz co, tutaj też na podstawie tego, co powiedziałeś, trochę charakteryzuje się właśnie to, że pewność siebie nie jest takim zdarzeniem przypadkowym, tylko to jest zbiór pewnych cech charakteru. Wiara w siebie, odporność na krytykę, akceptacja swoich słabości, bo pomimo, że tak jak wymieniałeś, walczyłeś z takim, walczyłeś z innym, walczyłeś z większym, mniejszym i tak dalej, i tak dalej, to wiedziałeś, że do każdej z tych walk może wystąpić jakaś słabość, tak? Bo element dopasowania się polega też na tym, że przy zaakceptowaniu tego wszystkiego ty nie skupiasz się na słabościach, tylko po prostu pracujesz nad nimi, ale wyzwalasz w sobie te zalety swoje.
Tak, to się zgadza, żeby jakby na wierzch wyciągać swoje mocne strony, a chować te słabe. A znowu jeżeli chodzi o przeciwnika tutaj w bezpośredniej walce, na wierzch wyciągać jego słabe strony, a te najmocniejsze no cały czas gdzieś tam chować, żeby nie być trafionym. No, sporty walki na tyle specyficznym sportem są. Ja też nie chcę nigdy w życiu umniejszać innym sportom, bo sport to jest w ogóle piękna, piękna sprawa. Ale my tutaj w sportach walki mamy taką walkę bezpośrednią. My nie mierzymy czasu, nie mierzymy odległości, my nie rywalizujemy tak powiedzmy ze sobą jakby obok siebie, tylko to jest rywalizacja stricte. Ja wychodzę zrobić krzywdę mojemu przeciwnikowi, on wychodzi zrobić krzywdę mi. I jest bardzo dużo niewiadomych, gdzie biegacze mają tak, że ten biega w określonym czasie takim, takim, ten w takim, takim i jest to powiedzmy taka rywalizacja. Ten skacze w dal mniej więcej w takim zakresie, ten w takim i jest ta rywalizacja. A tutaj jest tak dużo zmiennych, że my możemy naprawdę, czy to w Gromdzie, no w Gromdzie może to nie będzie dobry przykład, ale nawet niech będzie w Gromdzie, że możemy okładać przeciwnika przez całą walkę, przez 10-15 minut walki, możemy go okładać i być pewni tego, że wygramy i wszyscy dookoła będą pewni, że wygramy, a nagle on zamknie oczy, wyrzuci jeden cios, za ojczyzna, jak to się mówi, trafi, gaśnie światło i po temacie.
No właśnie.
I to jest właśnie ten klucz, ta bardzo duża niewiadoma tych wszystkich elementów powoduje to, że my musimy jeszcze bardziej się tutaj skupić na zadaniu. No i powtórzę się, ja nie chcę umniejszać innym sportom, bo tam również może być to, że ktoś, nie wiem, zostawił z tyłu tam w biegu na 1000 metrów, to zostawił 100 metrów przeciwników, ale nagle się przewrócił, zasłabł i nie dobiegł do mety, nie?
Albo zwolnił, bo poczuł taką już taki luz zanadto, nie? I to też może to weryfikować, prawda?
Dokładnie, więc tak. Tylko mi tutaj bardziej chodziło o zwrócenie uwagi na to właśnie taką bezpośrednią walkę, że wychodzimy zrobić sobie krzywdę, nie? W cudzysłowie.
Dwa takie błędy, jeżeli chodzi o pewność siebie. I tak naprawdę to tworzenie i praca, wspieranie tej samoświadomości w tym wszystkim, porównywanie się, to jest jedno, które
O tak.
Częstotliwość, z jaką ona wpływa na zaburzenie obu, czyli tej pewności siebie i samoświadomości, jest po prostu niesamowita, bo nie rozumiemy, że jest porównanie w dół i porównanie w górę, które właśnie potrafi wyciągnąć te słabości przeciwnika, czy obojętnie przy jakimkolwiek zadaniu, prawda?
Tak.
A z drugiej strony w pewnym sensie ten brak poczucia podejmowania jakościowych decyzji, bo unikanie pewnych decyzji jeszcze bardziej nas zapętla w tym, że zamykamy sobie tą drogę do pielęgnowania i wspierania tej pewności siebie.
Tak, tak. I ja bym troszeczkę na inny aspekt zwrócił uwagę tutaj, jeżeli chodzi o porównywanie siebie do innych. Z reguły jest tak, że właśnie tak jak mówisz, porównujemy się albo do lepszych, albo do gorszych od siebie.
Mhm.
Nie porównujemy się do ludzi, którzy są podobni do nas.
Mhm.
Ale to, na co ja chciałem zwrócić uwagę, to to, że gdy my porównujemy się do lepszych od siebie, którzy powiedzmy są gdzieś tam już blisko tego szczytu, to próbujemy jakby wyznaczyć ich szlak, ich tor i chcemy jakby powielać ten dany schemat. Przez co bardzo mocno zamykamy się na otwarcie nowej drogi. My możemy, dokładnie, my możemy znaleźć swoją drogę, która może być albo dużo bardziej kręta i wyboista, a może okazać się, że znajdziemy drogę, która po prostu jest bardzo prosta i dojdziemy do tego miejsca, gdzie ktoś ten potencjalnie na początku lepszy od nas jest, możemy dojść bardzo szybko, bo możemy znaleźć bardzo sensowną i szybką drogę do tego.
Swojej własnej.
Więc ja uważam, że ta pewność siebie w dużej części pozwala nam iść w to nieznane tylko po to, żeby pokazać samemu sobie, że my potrafimy zrobić coś z niczego. Ja tutaj w swoim przykładzie mogę powiedzieć, tak jak miałem to, gdy byłem w reprezentacji Polski właśnie w kickboxingu, i ja miałem taki, powiedzmy, ten swój styl, tak chciałem mocno przepychać i trenerzy mi mówili: Diego, nie rób tego, to nie wyjdzie, Diego, weź przestań, ja ci powiem, jak to robić. A ja zawsze mówiłem: trenerze, ja i tak będę to robić. I oczywiście wałkowałem to już gdzieś tam samemu w swoich przygotowaniach i tak dalej. No i później zaczęło to w sparingach wychodzić. Następnym elementem było to, że zaczęło wychodzić to w walce. A już ostatecznym elementem było to, że na zgrupowaniu kadry narodowej nagle trener mówi: dobra, to robimy akcję na Diego. I 1 do 1 akcje, które ja wyćwiczyłem, które wcześniej nie pasowały trenerom, ale udowodniłem im, że to działa jednak. I oni na tyle mieli otwartą głowę, że powiedzieli: spoko, Mati, miałeś rację, robimy to, bo to działa. I to jest też w tym wszystkim ważne. Ta pewność siebie definiuje to, że my możemy zrobić coś inaczej niż wszyscy, bo my w to głęboko wierzymy.
Myślę, że to też jest związane z tym, że wiele osób podąża tą drogą, że chce tak jak on.
Tak.
Tylko wtedy nie zdajemy sobie sprawy, że mówimy o tym efekcie końcowym, czyli tym, w którym tam ta osoba jest w miejscu.
Tak.
Na samym początku mojej pracy jako trener mentalny, pamiętam, usłyszałem od swojego mentora, który tak naprawdę rozpoczął ten cały proces prowadzenia mnie i on powiedział: Norik, spróbuj popatrzeć się na to, jeżeli ktoś ci imponuje, to spróbuj wziąć się za to w taki sposób.
Mhm.
Jeżeli on to zrobił, to chce się nauczyć. Bo wtedy, kiedy będziesz się uczył, będziesz miał jakąś tam ścieżkę uklepaną, ale nauczysz się to robić po swojemu.
Mhm.
I to są niesamowite słowa, które do dnia dzisiejszego są ze mną w każdym aspekcie mojego życia, bo kopiowanie nie zawsze pozytywnie wpływa, bo wtedy próbujemy zrobić coś, co jest sprzeczne z naszymi wartościami, z naszym charakterem, bo nie każdy będzie miał charakter jedziemy po prostu przed siebie, bo niektórzy będą potrzebowali po prostu stopniowo, ale dalej ten charakter mogą wykrzesać siebie jak największy.
Tak. Tak. Tak.
A przy tym wszystkim tak naprawdę nigdy nie sięgamy tego takiego piku w pewnym sensie, bo tutaj nie ma szczytu i tyle, jeżeli chodzi o samoświadomość, bo ją budujemy przez całe życie, ale zamykamy się na odkrywanie siebie.
Tak. I odkrywanie w ogóle całokształtu życia, bo znowu tutaj przytoczę to wyjście na górę. Idziemy wytyczonym szlakiem, to będziemy widzieć wszystko to, co widzieli ci, którzy szli tamtędy przed nami. A jeżeli wytyczymy swój nowy szlak, pójdziemy na dziko totalnie, to oczywiście może być tak, że będziemy mieli dużo złych doświadczeń i jakichś tam lekcji, ale zobaczymy to, czego nikt przed nami jeszcze nie zobaczył i nauczy nas tego, czego nikt jeszcze do tej pory nie wyciągnął z tej lekcji. Więc to uważam jest właśnie idealne właśnie w tej pewności siebie, że podejmujemy się działań, które nie do końca są logiczne, nie do końca też w sumie efekcie końcowym nie zawsze będą miały wydźwięk taki, jaki myśleliśmy, że będzie miało, ale bardzo pozytywnie wpłynie właśnie na nas samych, nie? I to jest naprawdę bardzo fajne i ciekawe właśnie w tej samoświadomości, znaczy w tej wierze siebie, że ona później w następstwie buduje tą samoświadomość taką, że jesteśmy w stanie już przy kolejnych etapach stwierdzić, ja już tu byłem, ja już podobną sytuację miałem, teraz to ja już jestem na tyle zbudowany, że ja sobie z tym poradzę.
Wcześniej przeczytałeś cytat, który bardzo mocno cię napędzał Jeżeli oglądałeś film Arnold na Netflixie, zresztą polecam wszystkim naszym słuchaczom i oglądającym.
Polecamy film, ale nie Netflixa. <laughs>
Tak. Żeby nie tracić też czasu, no wiadomo, no to, bo tam też zabijamy tak naprawdę częstotliwość pewnego swojego rozwoju, tak?
Tak. Tak, tak.
Jeżeli to się ma jednak przełożyć na coś korzystnego dla ciebie, to jest tak jak z telefonem.
Tak.
Wykorzystuj do tego, żeby świadomie po prostu wybierać, że ten telefon, ta obecność na mediach i tak dalej jest poparta czymś, a nie po prostu głupim scrollowaniem. Ale w jednym z odcinków, bo on się składa z trzech takich odcinków, to co Arnold powiedział: nauczyłem się żyć bez uczuć, żeby nic z zewnątrz nie mogło mnie ruszyć.
Się zgadza.
Czyli w pewnym sensie już sugeruje, że kierował się swoją jakąś tam drogą, tak? Na którą ludzie mogli mieć wpływ, większy lub mniejszy. Mogę powiedzieć tyle, że kiedy jesteś osobą, która zawsze ma jakiś cel, poruszaliśmy to w pierwszym odcinku, zawsze ma jakąś misję, nie masz czasu, by pomyśleć, jak się dziś czuję. Często tą pewność siebie opieramy na po prostu gorszym samopoczuciu znowu, jakimś błędzie, czymkolwiek, prawda? I on dalej ciągnie. Czy jestem przygnębiony? Żal mi siebie? Stałem się ofiarą? I w tym momencie już gdzieś tam zamykamy tą lukę, tak? Bo coś nam nie wyszło, bo wzięliśmy się pełni zapału, jedziemy z tematem, nagle bum, coś nie wyszło. I on dalej kontynuuje i mówi, nie mam czasu na pierdoły. Jak ludzie, którzy mało pracują. I okej, może to teraz trochę przeczyć temu, co powiedzieliśmy w poprzednim odcinku, czyli żeby nie przepracowywać się i tak dalej, ale tutaj nie chodzi o małą pracę jako nie wiadomo jaką ilość. Tu chodzi też o jakość.
Tak.
Jeśli jesteś zajęty, nie masz czasu o tym myśleć, idziemy naprzód.
Tak. W dużej części się zgodzę, ale no, też ja nie uważam, żeby... Znaczy wiadomo, no każdy ma inaczej, nie? Ale ja nie uważam, żeby uczyć się takiego życia bez uczuć, bez emocji. Ja uważam, że to jest tak ważne w naszym życiu, a zwłaszcza to jest coś, czego nie jesteśmy w stanie policzyć. To ja też się tym kieruję i to też bardzo mocno mnie definiuje jako człowieka i zbudowało też, znaczy przez tą pewność siebie i tą już samoświadomość, zbudowałem sobie powiedzmy taki mocny filar, że dla mnie najważniejsze rzeczy są te, których nie da się policzyć. Czyli właśnie stricte te emocje, uczucia, miłość, przyjaźń, zaufanie, tego nie jesteśmy w stanie tak po prostu sobie policzyć. To albo czujemy do kogoś, albo nie czujemy i to ma dla mnie taką realną wartość, więc Poniekąd w realizacji danego celu, jeżeli chodzi o, powiedzmy, w cudzysłowie, obcych ludzi i coś, co otacza nas z zewnątrz, to jestem w stanie się do tego cytatu skłonić, ale my jako ludzie, jak to się mówi, jesteśmy zwierzętami stadnymi, więc no dokładnie mamy swoją niszę, mamy swoją rodzinę.
I musimy doświadczać emocji, nie?
Ja też jako teraz ojciec, jako partner jestem w stanie naprawdę bardzo dużo energii i emocji wyciągnąć z tego, co mam w domu, tak? I oczywiście staram się nie mieszać tego, już nauczyłem się nie mieszać jakby swojej roboty, czyli sportu z pracą w straży pożarnej, w służbie oraz z tym, co jest w domu, ale te jakby trzy elementy bardzo mocno napędzają mnie, budują mnie jako człowieka, a właśnie ta moja samoświadomość pozwala mi wykorzystywać to bardzo, bardzo pozytywnie i przekładać właśnie jeden element na drugi w taki sposób, żeby ciągnęło mnie to do góry. Nie łączę tego, ale jestem w stanie wykorzystać dane, powiedzmy, elementy z każdego z tych trzech rzeczy.
Świetnie to powiedziałeś. Ja może bym to rozwinął, bo to jest takie cytaty są często wycięte z kontekstu też, nie?
Tak.
Myślę, że tutaj chodzi o to, żeby właśnie uniknąć tego, co powiedzieliśmy na samym początku, czyli przesadnej pewności siebie lub braku.
Tak.
Czyli czasami te emocje, które często napędzają dalej, czyli jeżeli jest sukces, jest coś fajnego, już przyćmiewają nam tak naprawdę rzeczywistość, którą zaraz możemy się zderzyć, prawda? I ten wybuch niewłaściwie emocjonalny może spowodować to, że po prostu gdzieś tam albo coś pominiemy, albo coś po prostu bardzo szybko stracimy.
Tak, dokładnie. Tak, to się zgadza.
Jeżeli chodzi o emocje, tak jak powiedziałeś, jak najbardziej. Tutaj super to jest stwierdzenie i naprawdę chciałbym, żebyście się zainspirowali tym, że musicie doświadczać emocji. Podkreślamy to i będziemy to podkreślać wielokrotnie, bo one są potrzebne, tak jak miłość i tęsknota. To są dwie teoretycznie skrajne, ale jedno i drugie wskazuje, że na czymś nam zależy.
Tak. Dokładnie.
Kolejna sprawa jest taka. W codzienności, w dyscyplinie sportowej, jakiejkolwiek byśmy nie uprawiali, często się mówi o flow. A flow jest takim zjawiskiem, to nazwijmy w taki sposób, które tak naprawdę znajduje się pomiędzy ekscytacją a strachem, tak?
Tak.
Bo podejmujemy się wtedy działań, które są intuicyjne, pamięć mięśniowa i tak dalej i lecimy z tym całym procesem. Więc emocje jak najbardziej. Tutaj podkreślmy jeszcze raz to stanowczo.
Ale jeżeli to ma wywołać w jakikolwiek sposób tą skrajność, czyli to zlekceważenie lub brak pewności siebie, bo popełniliśmy błąd, jesteśmy źli i się gdzieś tam próbujemy w tym pogrzebać, albo w drugą stronę jest euforia radości, nie?
Aha.
I nagle jest po prostu, a ja już teraz nie wiadomo co, no to to jest zgubne.
Tak, to jest zgubne. W ogóle no zawsze tak się mówi, że skrajności to zawsze są zgubne i to nigdy nic dobrze nie świadczy, bo skrajna pewność siebie, no to już właśnie bardzo mocno zahacza o próżność, nie?
Mhm. Mhm.
No, skrajna jakby skromność to już zahacza o fałszywą, nie? Że to już jest aż do przesady, że to już jest aż niekolorowe, nie?
Tak.
I tak samo skrajna miłość to już jest taki typowy fanatyzm, już to, wiesz, jakby już przelewa się ta miłość, to no nigdy skrajności nie będą dobre, więc one jakoś cały czas o tym mówimy, że my musimy balansować, nie?
Mhm.
Że to jest sinusoida, że cały czas idziemy góra, dół, góra, dół, że w efekcie końcowym ten wykres cały czas się wspina w górę, ale to jest sinusoida i są właśnie te momenty uniesienia, momenty właśnie, kiedy musimy przyklęknąć i odsapnąć i momenty, kiedy naprawdę ciężko musimy pracować, żeby później ten sukces osiągnąć. I to myślę, że bardzo fajnie będzie nam obrazować, powiedzmy, jak już też powiedziałem o tym wykresie, jesteśmy w stanie wstecz patrzeć, gdzie ja byłem rok temu, gdzie ja byłem 2 lata temu, gdzie ja byłem 3 czy tam 5 lat temu i zobaczyć, jak procesowo to wyglądało, tak, że ja sobie mogę czy zobrazować w głowie, czy to wykresem, czy po prostu, nie wiem, niektórzy, a naprawdę polecam zapisywać swoje cele, marzenia na dany rok i odhaczać realizację.
100%.
I wtedy jesteśmy w stanie to jakoś rzeczowo poukładać, że ja 3 lata temu byłem powiedzmy taki, teraz jestem taki. I to jest proces, którego na powiedzmy etapie ostatniego tygodnia, miesiąca to jest dla nas niezauważalne, ale jak weźmiemy dużo szerszy pułap, rok, 2, 3 wstecz, no to nagle wydaje nam się, o kurczę, jaki to jest progres. I to właśnie dzięki temu my mamy świadomość swojego ciała, swojego umysłu, a jeżeli idzie to wszystko w dobrą stronę, no to pewność siebie jest jakby wypadkową tego wszystkiego.
Myślę, że chyba podsumowaniem tego wszystkiego, właśnie na podstawie tego też, co powiedziałeś, będzie to, że żeby też zrozumieć, że pierwsze jakiekolwiek kroki, które podejmujemy, czy to właśnie budowaniu pewności siebie, czy praktykowaniu jakiejkolwiek formy sportu, czy działania ogólnie, powiedzmy sobie szczerze, na samym początku często przynosi ten wow efekt, bo jest od zera tak naprawdę.
Działania, tak. Dokładnie.
Później tych wow efektów one są coraz mniejsze, ale dalej są, więc Zachęcamy was do tego, żebyście zrozumieli, że jeżeli ten kolejny krok nie przynosi tak radykalnego efektu jak na samym początku, to dalej idziecie we właściwym kierunku, bo próbujecie.
Tak, to się zgadza, więc no żeby właśnie budować, już tak całkiem kończąc, żeby budować pewność siebie i świadomość, no to my musimy mieć zawsze punkt odniesienia, punkt, w którym startujemy, punkt, do którego dążymy i ewentualnie kolejne przeskoki, tak? Bo zrealizujemy cel, marzenie, no to już wyznaczamy kolejne i musimy rozłożyć to w czasie. Nie jesteśmy w stanie zrobić, nie wiem, formy, zarobić nie wiadomo ilu pieniędzy w ciągu 2 dni od tak. To jest proces.
Mhm.
Jeżeli dzisiaj zaczynam od jedynki, za rok mam 100, za 3 lata mam 300, za 5 lat mam 800. Jest progres i porównując 5 lat mamy od 1 do 800 i to jest kolosalne, to jest 800%.
Tak. Tak.
A jeżeli my będziemy brać tylko i wyłącznie krótkie etapy, no to te, tak jak mówisz, efekty wow będą bardzo małe, więc wierzcie w siebie, działajcie, analizujcie i no i co? No i myślę, że możemy powoli kończyć odcinek.
Tak jest. Słuchajcie, dajcie nam znać, co o tym myślicie, bo pewność siebie i budowanie takiej samoświadomości jest bardzo, bardzo ważne, szczególnie w czasach, w których jesteśmy, ponieważ natłok tych obowiązków i bodźców potrafi nas wyprowadzić z równowagi z tego wszystkiego, zapominamy o sobie, więc podzielcie się swoimi pomysłami, podzielcie się swoimi doświadczeniami i w razie czego my chętnie gdzieś tam nawiążemy do tego oczywiście w komentarzach czy w kolejnych nagraniach. I oczywiście podrzucajcie nam pomysły, jakie tematy byście chcieli, żebyśmy omówili w kolejnych naszych odcinkach. No i co? Sub, kciuk w górę i jedziemy z tematem. Dziękuję za dzisiaj.
Lecimy. A jak?
Stay higher, higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places that never been. We go.